Jezusowa Kardiologia. Zaprasza ksiądz Tomasz Podlewski.
Dzisiejsza liturgia słowa pozwala nam co najmniej takie trzy inspiracje wydobyć dla nas samych, a szczególnie dzisiaj dla naszej modlitwy. Powiemy więc o takich trzech rzeczach dziś: usprawiedliwienie, obłoki i złamanie. Usprawiedliwienie, obłoki i złamanie. Zaczniemy od usprawiedliwienia, kochani, czyli od Ewangelii. Jak powiedział ksiądz Mateusz na początku mszy świętej, dzisiaj dwie osoby w przypowieści Jezusa przychodzą, żeby się modlić do świątyni. Faryzeusz i celnik. I co jest ciekawe, kochani, obaj znaleźli czas, obaj poświęcili go jakoś, żeby do świątyni przyjść. Faktycznie obaj przychodzą i co ciekawe, obaj zwracają się do Boga. I jeden i drugi rozpoczyna swoją wypowiedź od Boże, to znaczy pozornie każdy zwraca się do Boga z nich, no nie? Ale jest bardzo ciekawy szczegół, kochani, w tej postawie wewnętrznej faryzeusza, która mnie i tobie, jak każdemu z ludzi, też czasem może grozić. Czytamy, faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. A dosłownie Łukasz napisał, ho farizaios proscheauton tauta prosechieto. To znaczy dosłownie faryzeusz stanąwszy do siebie się modlił. Nie mówił sobie w duszy, bo w duszy to jeszcze można do Boga mówić. Ale faryzeusz nie tylko, że w duszy, to do siebie gadał. Dosłownie ewangelista napisał, modlił się do siebie. No to jak to? To da się zacząć od Boże, a modlić się do siebie? Tak, kochani, jest taka pobożność, która nie potrzebuje Boga. Jest taka pobożność, w której Jezus nie ma nic do powiedzenia. Jest taka religijność i taki świat wewnętrzny, który rozgrywa się nie między mną a Bogiem, jak być powinno, ale jak u faryzeusza między mną a innymi. Nie jestem jak ten, nie jestem jak ten, jestem lepszy od tego, jestem lepsza od tej. Jego świat wewnętrzny, kochani, to nie była relacja jego duszy z Bogiem, tylko jego porównywania się z innymi. I do czego doprowadza tego rodzaju pobożność? O co mu chodziło w niej? Może i mnie czasem o to chodzi. On nie chciał być lepszym człowiekiem. On chciał być lepszy od innych. I nam też to może grozić. Bo ja dłużej klęczę od tego, bo ten siedzi, a ja klęczę. Ja do buzi, on na ręce. O, nawet się zrymowało po częstochowsku. Może być tak, kochani, że w naszej pobożności człowiek najpierw ma przed oczami siebie na tle ludzi, a nie ojcowskie serce Boga i swoją z nim relację. I co się, kochani, dzieje z tym faryzeuszem? Jakie są tego konsekwencje, tego rodzaju pobożności? Ten człowiek ma bliższą więź z przepisami religijnymi niż z Bogiem.
Bo później, jak już się porówna do wszystkich, od których jest pozornie lepszy, to czym sobie jeszcze przypudruje swój wizerunek? Ja daję dziesięcinę, ja poszczę, czyli znam wszystkie przepisy i robię wszystko to, czego wymagają reguły religijne. Czyli ostatecznie nie przekracza ten człowiek żadnych przykazań, ale nie ma więzi z Bogiem. Nie ma żadnych przewinień z jednej strony, ale z drugiej w ogóle nie ma czego usprawiedliwienia. Bo mówi Jezus, że ten nie odszedł usprawiedliwiony, tamten odszedł. O co chodzi w modlitwie? O lepsze samopoczucie? Czy o realne spotkanie z Bogiem, który przebacza? Można, kochani, żyć w takim przeświadczeniu właśnie pozornie. Nie mam żadnych grzechów, nie łamię przykazań, ale w tym jeszcze nie musi być spotkania z Bogiem. Dlatego Jezus mówi w jednym miejscu w czasie przypowieści o końcu świata: nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do królestwa. Nie każdy, kto zaczyna swój monolog, swoją laurkę od Boże, Boże, wejdzie do królestwa. Ale ten, który ma relację z Ojcem. Po to Jezus przyszedł, żeby Ojca poznali. A ten faryzeusz, jak i ja i ty czasem, może nam się to przytrafić, zdradza, że nie zna serca Ojca, bo ciągle myśli, że na Ojcu wrażenie robi duchowe C V. Czemu o tym mówię, kochani? Bo większość z was tu obecnych ma dzieci. Miało małe, może nawet ma teraz małe, ale na pewno ma to doświadczenie przed oczami i ono jest plastyczne. Powiedz mi, w której sytuacji ty jako rodzic czujesz się bardziej kochany i bardziej dziecku potrzebny? Wchodzi, scenka pierwsza, wchodzi dziecko do ciebie po szkole i mówi tak: mamo, jestem świetny, słuchaj, te głupki nie zdały w ogóle klasówki, a ja mam szóstkę. I ja poza tym najlepiej śpiewam, i ja najlepiej gram, i ja pierwszy strzeliłem gola na W F-ie, i w ogóle ja jeszcze doszedłem do drugiego etapu konkursu. I scenka druga: mamo, dzięki, że mnie uczyłaś, że poświęciłaś mi czas. Uczyliśmy się dzielnie do klasówki. Dzisiaj trójeczka. Niestety nawet czwórki się nie udało, ale następnym razem postaram się bardziej. Powiedz mi, w której sytuacji twoje serce jako rodzica bardziej chce wybiec naprzeciw dziecku? No, i kiwacie głowami, że ta druga. Oczywiście, że tak. Kochani, w tej pierwszej sytuacji, jak jest taki zarozumiały samochwała, rodzic w ogóle nie jest potrzebny. To pierwsze dziecko w ogóle może odnosić sukcesy w ogóle poza relacją z rodzicem. Czy o to rodzicowi chodzi, by tylko wysłuchiwać ciągle, jak dziecko się pyszni, jak jest zarozumiałe, jak gardzi innymi? No nie. Gdzie jesteś bardziej jako mama zaproszona do relacji z dzieckiem? No w tej drugiej.
Szkoła minie, oceny przeminą, więź zostanie między dzieckiem a rodzicem i w tej drugiej rodzic jest bardziej zaproszony do uczestnictwa w życiu dziecka, nawet jego trudach i, i, i w jego zmaganiach. Tak właśnie mamy z Bogiem. Po co byłaby Bogu nasza doskonałość, jeżeli ją się da osiągnąć bez Niego? Po co jest religijność, w którą ja nie zapraszam mojego Boga? O nią chodzi, o bliskość z Jezusem w religijności. Ona się paradoksalnie potrafi wydarzyć po moich błędach. Chcesz sobie być doskonały, to se bądź. Boga do tego nie potrzebujesz, żeby pościć. Nie potrzebujesz Boga, żeby dawać pieniądze biednym ludziom. Nie potrzebujesz Jezusa, żeby nie zabijać, żeby nie kraść, żeby nie cudzołożyć. Nie potrzebuję do tego Jezusa. Ale potrzebuję Boga do tego, żeby wierzyć, że da się mnie kochać, gdy upadnę. Potrzebuję Boga do tego, żeby w siebie nie zwątpić, kiedy inni we mnie wątpią. Potrzebuję Boga wreszcie do tego, żeby stawać się lepszym człowiekiem, a nie być lepszy od innych. I o tym jest ta właśnie opowieść. Ta modlitwa celnika to jest dobra nowina dla każdego z nas, kochani, któremu w życiu coś nie wyszło, a każdemu z nas nie wyszło. Pobożność to nie jest relacja z przepisami religijnymi, tylko z Bogiem. Mogę być znawcą przepisów religijnych i nie spotkać Jezusa. Faryzeusz był znawcą, a celnik stał się wyznawcą. Bo wyznając swoje grzechy, wyznał wiarę w miłosierdzie Boga, który je odpuszcza. Dlatego ten drugi odszedł usprawiedliwiony. Lubię to słowo, kochani, usprawiedliwiony. Modlitwa, która usprawiedliwia. Może nie daje samozadowolenia, ale usprawiedliwia. Piękne to słowo. Dedikaiomenos. Mówię o nim dlatego, że tego samego słowa używa święty Paweł. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich, kiedy w synagodze do Żydów mówi tak. Każdy, kto uwierzy, jest przez Jezusa usprawiedliwiony ze wszystkich grzechów. Grzechów, z których nie mogliście zostać usprawiedliwieni przez prawo. Jeszcze raz. Każdy, kto wierzy, przez Jezusa jest usprawiedliwiony. Nie przez prawo, przez Jezusa, przez Boga. Ten pierwszy chciał, żeby go prawo usprawiedliwiało. I tam nie było Boga. A ten drugi tylko od Boga oczekuje usprawiedliwienia i po nawet dużych grzechach doświadcza go. Bo w naszej modlitwie, kochani, chodzi o spotkanie z Bogiem, a nie o własną doskonałość. I sprawa druga i trzecia będą już dużo krótsze, kochani. Sprawa druga, obłoki. Czemu mówimy o obłokach? W pierwszym czytaniu słyszeliśmy dziś piękny cytat. Modlitwa pokornego przeniknie obłoki. Szukałem sobie troszkę, kochani, tego sformułowania przeniknąć obłoki i okazuje się, że w Biblii jeszcze raz to będzie. Prześliczny szczegół.
Mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa Chrystusa. List do Hebrajczyków. Czyli czytamy, kochani, u Syracha se nubes penetrabit, przeniknie obłoki, a o Jezusie list do Hebrajczyków pisze penetraverit celos, przeniknął niebo. Jezus robi to samo, co modlitwa pokornego. Przenika niebiosa. Czemu mówię o tym szczególe, kochani? Ponieważ modlitwa pokornego człowieka jest przez Ojca przyjmowana jak Jezus. Czynność przenikania nieba, czynność tej pokornej modlitwy, to jest czynność Chrystusa. Przenika do nieba, czyli dokąd? Tam, gdzie Ojciec jest, Ojcze, który jesteś w niebie. Jak się modlę pokornie, jak się modlę szczerze, zwyczajnie, codziennie, wiernie, to sam Jezus swoją dziurawą ręką łapie tę moją modlitwę jak małą córeczkę i wprowadza do nieba. Modlitwa pokorna przenika niebo, tak jak sam Chrystus przenika niebo, kiedy wraca do Ojca. Co to jest pokorna modlitwa? Taka, która szanuje, że może nie być doskonała. Czasem mówimy o kimś, proszę księdza, ta pani pokornie żyła, tak codziennie i wiernie pracowała. Bingo. Codziennie i wiernie. To jest modlitwa pokorna. Nie musi być długaśna. Może to być raz pacierz, raz nie. Ty decydujesz. Codzienna i wierna. To jest modlitwa pokorna. Zwykła, ukryta przed światem. Modlitwa, co się sama sobą nie chwali. Świętość, która nie wie o sobie samej. Zwykłe, szare, codzienne sprawy zanoszę przed Twe oblicze, Boże, szczerze jak ten celnik, zapraszając Cię do tego, co we mnie jest słabe i trudne. To jest modlitwa pokorna. Jeżeli tak się modlisz, w pośpiechu czasem nawet, bo trudno przy małych dzieciach o to, żeby sobie siąść na dwie godziny, otworzyć Pismo Święte i lewitować. Nie zawsze się da, choć chwała Bogu, jeżeli się to niektórym udaje. Może w przyszłości, czy w jakiejś, nie wiem, religijnej wspólnocie, albo jak dzieci z domu wyjdą, osiągniesz taki stopień wtajemniczenia. Jednak już teraz możesz modlić się pokornie, a pokora na Bogu wrażenie największe robi. Przepiękną rzecz, kochani, Julianna z Norwich, święta angielska mistyczka, stwierdza w jednym z swoich dzieł. W życiu duchowym nie ma postępu, w życiu duchowym nie ma stopni, nie ma levelów, żeby osiągać je jak jakieś stopnie wtajemniczenia, jak plansze w jakiejś grze, że jestem już, nie wiem, na dziewięćset osiemdziesiątym siódmym stopniu, a tamten dopiero na trzysetnym. Nie, nie. Ona mówi, że jedyną formą tak zwanego mierzenia postępu duchowego jest co? Jest zażyłość, z którą zapraszam Boga w moją słabość. Tu się mierzy wiarę i efekty modlitwy. Czy ja po kolejnej słabości i upadku wciąż wierzę, że da się mnie kochać i mi wybaczyć? I wtedy pokazuję, kim jest dla mnie mój Bóg. Że ufam mu i zapraszam Go nawet w takie trudne rzeczy, których żadnemu z ludzi nie pokażę.
Więc niech, kochani, modlitwy nasze pokorne będą, zwykłe, szare, proste, codzienne, utkane z tego, z czego utkane jest nasze życie. Taka modlitwa przebija niebo, tak jak sam Jezus. A na sam koniec, kochani, punkt najkrótszy, czyli złamanie. Powiedzieliśmy już o usprawiedliwieniu, o obłokach, to na końcu o złamaniu. Czemu o tym mówię, o tym złamaniu? Bo w psalmie dzisiaj słyszeliśmy, jak siostra Wacława śpiewała, że bliski jest Pan złamanym w sercu, a zdruzgotanych na duchu ocala, dosłownie. Bliski jest Pan złamanym sercem, a złamanych duchem ocala. Bóg jest wtedy bliski. I czemu mówię o tym? Bo psalmista odróżnia serce i ducha. Które sprawy są ważniejsze w religijności? Sercowe czy duchowe? Jedne i drugie. Bliski jest Bóg obu tym sprawom. Sercu złamanemu i duchowi złamanemu. Człowiek to nie tylko sprawy duchowe. Kto tak powiedział? Tego rodzaju nurty już w pierwszych wiekach były potępiane jako herezje. Człowiek to nie jest tylko dusza. W relacji z Bogiem nie liczy się tylko to, co duchowe. To, co cielesne i to, co sercowe też. Co to jest za relacja z Bogiem, która potrafi tylko i wyłącznie w jakimś, nie wiem, inkubatorze prezentować mu sprawy wyłącznie teologiczne? A ja się zakochałam, proszę księdza, nosząc welon i habit zakonny. To do Jezusa z tym. Pogadaj se z Nim o tym, szczerze, o sprawach sercowych, że będąc mężem umiesz być zazdrosny, bo kto inny twoją żonę bardziej skomplementował w towarzystwie niż ty. Sprawy sercowe, bo się odzywa pierwsza miłość jakaś z lat szkolnych. Nasze sprawy sercowe. Czy ja ciągle robię na moim mężu wrażenie, kiedy młodsze przy nim się kręcą? Sprawy sercowe nasze, w kapłaństwie obecne, w małżeństwach obecne, w samotności, jakże obecne. Nie wiem, czy pójść za tym, czy nie, bo wiek mam dojrzały, ale on by chciał ożenić się ze mną, a ja już nie w tym wieku, proszę księdza, ale dylemat jest. Tym się można modlić, tym się trzeba modlić. Czy ten chłopak, czy nie, czy ta dziewczyna, czy nie. Proszę księdza, studia zaczynam, on już by chciał mieszkać ze mną, nie wiem, co robić. Sprawy sercowe. Nie mniej ważne niż duchowe. Równie prawdziwe jak wszystkie inne. I w nich Jezus chce być obecny, bo też potrafią nas łamać. Izolować od nich Boga to skazywać się na samotność w nich, a w tej samotności można bardzo pobłądzić. Nie gorszy Jezusa to, że sprawy sercowe dziś być może kradną mi więcej uwagi niż sprawy duchowe.
Łamać nas się da i na duszy, i na sercu. I jedne, i drugie sprawy zasługują na to, by znaleźć się, kochani, przed oczami kochanego, miłosiernego, wyrozumiałego Jezusa. Więc głowa do góry, jeżeli i takie sprawy dochodzą w naszych życiach do głosu. Bóg nie gardzi i duchowymi się cieszy, i sercowe są Mu równie ważne, a modlić się nimi, szczerze mówić o nich Jezusowi, to uzdrawiać i porządkować te sfery. No i to były, kochani, trzy refleksje na dziś. Usprawiedliwienie, obłoki i złamanie. Usprawiedliwia mnie modlitwa szczera i pokorna przed Bogiem. Chcę być lepszym dzieckiem Boga, a nie lepszym od innych i chcę być bardziej wyznawcą niż znawcą Boga. Sprawa druga, obłoki. Modlitwa zwykła, szara, codzienna, jak sam Jezus przekracza niebo wprost do serca Ojca. I sprawa ostatnia, nieważne czy cię dzisiaj łamią sprawy duchowe czy sercowe, i jedne i drugie chcą być przed Bogiem.